Gmina Łęczyce to gmina nie tylko pięknie położona, ale także gmina, która dba niesamowicie o swoją przeszłość i przede wszystkim przyszłość. Dzisiaj odbywają się tu dożynki, a jest taka tradycja właśnie w tej gminie, że poszczególne sołectwa organizują je. Tym razem jest to sołectwo w Bożympolu Wielkim. Właśnie z tyłu widzicie Państwo scenę i jak zawsze dożynki rozpoczęły się uroczystą mszą świętą.
Mawiamy w Zbawieniu, że człowiek nie żyje tylko samym chlebem. Za dar chleba. Ten, kto nie był nigdy głodny.
Zbudowaliśmy tutaj park wiejski, na którym odbywa się dzisiejsze święto plonów i to jest pierwszy dzień użytkowania tego obiektu. Chcieliśmy, właściwie sołectwo zaprosiło nas tutaj, żeby pochwalić się swoim dokonaniem, naszym samorządowym dokonaniem.
Od 1972 roku jestem związana z gminą Łęczyce. Muszę powiedzieć, że ja dożynki bardzo przeżywam. Dla mnie to jest bardzo emocjonalne święto. Kiedy widzę tych ludzi, którzy się bardzo angażują i przeżywają też to razem. W kategorii wieńców niekonwencjonalnych pierwsze miejsce wieniec sołectwa Dzięcielec. Jak zwykle bardzo ciekawy, pomysłowy. Brawo dla sołectwa Dzięcielec. Zapraszamy sołtysa do przedstawienia tego sołectwa.
Mam przyjemność ogłosić zwycięzców konkursu Piękna Wieś 2014.
Ona wie, że żyje pani Regina i Henryk Harce.
Inicjatywa praktycznie nasza i także władz gminnych w związku z otwarciem placu Parku Wiejskiego. Jedyne takie miejsce na terenie gminy, pierwsze ze sceną stałą, więc wybór był jeden.
Tegoroczne dożynki w Bożympolu udały się, mimo że pogoda nie była najlepsza, ale kiedy jest dobra zabawa, to nawet deszcz nie przeszkadza.